Wróciłam z kościoła <clears throat> i jadę sobie busem do pracy 13, teoretycznie na 14, ale trochę wcześniej chciałam być, żeby odrobić dzisiaj pół godziny, jutro pół godziny. No jestem godzinę do odrobienia mam. No i jadę tym busem i po drodze mijamy kościół Franciszkanów, potem kościół Piotra i Pawła, a potem szpitalik. No i ja mam zwyczaj, że jak mijam kościół, to robię znak krzyża. I więc na tym odcinku taki znak krzyża uczyniłam 3 razy. I słuchajcie, dziwne były niektóre miny pasażerów. Dla niektórych jakby to było niezrozumiałe, chociaż nic nie komentowali, ale ja to widziałam. I przyszłam tutaj do pracy i czasami chłopcom włączam jakieś nagrania z YouTube'a i wyskoczyła mi homilia Jana Pawła II z 95 roku, który mówi o krzyżu. A ja widząc właśnie w busie te takie dziwne miny, pomyślałam, przypomniała mi się piosenka: Panie, Ty widzisz <clears throat> krzyża, się nie lękam. Panie, Ty widzisz krzyża, się nie wstydzę. No, ja się nie wstydzę i zawsze robię znak krzyża. I przypomniała mi się ta piosenka. O tej piosence również mówi w tej homilii Jan Paweł II. Mowa w niej o krzyżu, również tym krzyżu, który on wtedy na kaplicy w Skoczowie, właśnie tutaj nieopodal, gdzie pracuję, poświęcił. I ten krzyż znajduje się w Szczyrku i można do niego dotrzeć szlakiem z Brennej z Doliny Leśnicy. <clears throat> I bardzo uderzyła mnie dzisiaj ta homilia. Podlinkuję Wam. Pa, pa.